Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku cyklu rozmów Bliżej Caritas. Ja nazywam się Klaudia Krzykawska, a moim gościem dzisiaj jest pani Klaudia Stoch, podopieczna Diecezjalnego Domu Matki i Dziecka Caritas Diecezji Sosnowieckiej.
Dzień dobry.
Pani Klaudio, pierwsze pytanie. Jak wygląda pobyt w Domu Matki i Dziecka?
Więc w momencie, kiedy my wykonujemy takie czynności, jak w domu, każdy normalny w domu wykonuje czynności sprzątanie, pranie, gotowanie, to w tym momencie któraś z dziewczyn zawsze może popilnować dzieci na świetlicy i one się tam bawią, czy na dworze się bawią, mają plac zabaw, więc tam też mogą się bawić spokojnie, tylko pod okiem kogoś dorosłego oczywiście, nie?
Mhm. Mhm. Dorosłego.
Żeby nic się nie stało.
Czyli pobyt w Diecezjalnym Domu Matki i Dziecka wygląda w sumie jak pobyt w domu po prostu.
No tak jakby ktoś miał dom jednorodzinny. Po prostu, no mama sprząta, gotuje, tak, pierzemy, wykonujemy czynności takie codzienne po prostu, jak każda mama w domu.
Mhm. Codzienne. Mhm. Tylko jesteście większą rodziną i niekoniecznie związaną ze sobą więzami krwi.
Ale przywiązane, bo prawda jest taka, że przebywamy razem, dzieci też się przywiązują bardzo do siebie.
Mhm.
No i my też.
No tak, jednak spędzając, można powiedzieć, 24 godziny na dobę razem, to człowiek przywiązuje się.
Więc 4. No i powiem, że będę bardzo dobrze wspominać <laughs> środek, ponieważ przeżyłam już sporo fajnych chwil, naprawdę.
Mhm. Pani Klaudio, czy decyzja o pójściu do ośrodka, do domu matki i dziecka była dla Pani łatwa?
Nie. Nie była łatwa, ale była to też taka decyzja już konieczna.
Mhm.
Osoba bliska mi jakby pomogła w tej decyzji, podjąć tą decyzję, żebym mogła gdzieś no, pójść z dziećmi, przebywać i dowiedziałam się właśnie, że jest taki ośrodek jak Dom Samotnej Matki tutaj w Sosnowcu. Poszłam sobie do takiej instytucji jak MOPS.
Mhm.
Tam powiedziałam, jaka jest sytuacja i tak, zrobili taki wywiad ze mną, także, że no zobaczyli warunki, bo wcześniej przebywałam u taty, ale że mieszkanie było no małe na tyle osób, więc kwalifikowałam się do przyjścia tutaj do domu samotnej matki.
I została Pani odpowiednio później pokierowana. Mhm. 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 Kwalifikowała się Pani do tego. Mhm. Mhm. Proszę powiedzieć, jak zmieniło się Pani życie przez rok pobytu w domu matki i dziecka?
To tak jak mówię, już się przyzwyczaiłam do dziewczyn.
Mhm.
Bardzo je polubiłam. Tak jak dzieci się przywiązały, to i też ja się przywiązałam do nich. Pracownicy są w porządku, bardzo nam pomagają.
No i jak się zmieniła? No na pewno się zmieniło to, że miałam możliwość starania się o mieszkanie, no i się udało, bo już jestem na liście oczekujących.
Mhm.
Dostałam 3 mieszkania, takie propozycje 3 mieszkań.
Super.
To tak. No i zmieniło się to, że jakby nie muszę na razie opłacać sobie czynszu, no bo nie muszę opłacać mieszkania.
Mhm.
To zmieniło się na pewno to, że sporą kwotę sobie już odłożyłam na remont mieszkania.
Super. Czyli myśli Pani mocno o przyszłości, o tym, żeby było Pani i dzieciom lepiej.
Tak. No dzieciom chyba najbardziej, uważam.
<laughs> No tak, dzieci najważniejsze.
I coś, czy coś się jeszcze zmieniło? No to, że tak, córka idzie do zerówki, syn dostał się do przedszkola, a trzeci syn już pójdzie do żłobka. Więc ja w tym momencie chciałabym podjąć jakąś pracę.
Mhm. W jakim kierunku chciałaby Pani podjąć zatrudnienie?
Nie wiem.
Czy jest jakaś pasja, która może będzie powiązana?
Znaczy na chwilę obecną można powiedzieć, że no coś gastronomia w sklepie nawet, żebym mogła tak godzinowo sobie dobrać, żebym mogła też odebrać potem dzieci ze szkoły czy tam z przedszkola, nie?
Mhm. Mhm. Pani Klaudio, a jak znajdzie Pani chwilę dla siebie, to co Pani lubi robić w tym czasie? <laughs>
Co ja lubię? Lubię oglądać Netflixa. Lubię takie, mam swoje takie dramy, seriale, które oglądam.
Mhm.
To jest jedynie, kiedy mam wolny czas, to jest chyba wieczór, bo no trójka dzieci to jest jednak sporo obowiązku.
Jest sporo obowiązków.
Plus no to, że też wykonujemy te czynności w ośrodku, tam posprzątamy, też pomagamy innym, tak?
Mhm.
No bo jak ktoś przyjdzie nowy, no to jakby korzystamy, że możemy komuś pomóc.
Mhm.
Mimo że mamy swoje obowiązki, to też chcemy innym pomóc w ośrodku, zaopiekować się, pokazać, co można robić tutaj i ten.
Mhm. Zaopiekować się nim. Mhm.
Więc ten Netflix to na pewno. Paznokcie to też taki... Miałam taki na początku taką chęć na te paznokcie, ale ze względu, że jak już chcę coś dla siebie zrobić takiego typu, no to moje dzieci już nagle mama robi to, mama robi tamto, więc mama jest potrzebna nam, a nie tam.
Nagle widzą, że mama jest zajęta. Mhm.
Ale
Pani Klaudio, bardzo dziękuję za rozmowę. Trzymam za Panią mocno kciuki. Wiem, że się wszystko ułoży. I życzę Pani wszystkiego, naprawdę wszystkiego dobrego.
ja też również dziękuję.
<laughs> Do widzenia.
Do widzenia.